Ja tu mam? Teraz co? Co to się dzieje? Gramy w... Ej, no gdzie jest moja ta, ta siła? Aha. Ja w którą chcę uderzam? A jak się siłę zwiększa?
Przytrzymujesz X.
Uff! No patrz, pis, gwizd nie wylądował. Tak nie masz. Ja cię nie, nie lubię, ja nie lubię bilarda. A którą pierwszą? Aha. No bo żeś zdupczył to. A ci teraz tu pokażę, majster. Ja? Nie tak miało być, ale weszło, nieważne jak. No nie? A, się odbiła i biała wpadła. No, ale wpadła, no nie? Kurna, miałem sto na plusie i minus sto, no. Interkom ty nie umiesz grać i tyle. I tak nie trafisz. Tak, zamiast... Jaki wieśmak. Eee. <laughs> Dobra, to ja se teraz uderzę ją. Eee, co mnie tutaj? Co za żena, żenada, no.
Żulada.
Żul, żul, żuleriada? Żuleriada kropka p l. I tak nic nie wpadnie.
No wpadnie, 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 wpadnie.
Nic nie wpadnie!
Plaża, proszę.
No patrz! No e, co? Co mówiłeś? To wszystko tak nic nie rozegrane. Mówiłem, że w bilarda to ja nigdy... Do... Ja tylko swoje kulki umiem barać. Aha, dobra. To taka chyba lepsza. Ta lepsza czy nie lepsza? Jaką kamerę masz ustawioną?
Ja mam taką na...
Po skosie czy z góry?
Z lotów, tak.
Lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest złe. No patrz na hama. Do, doleć, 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 doleć! Yes! Doleciała. Bravissimo. Mm. No chciałeś zagrać bilarda, zagramy bilarda, no. Co mnie tu, dobre. Je, no, e, no. E, margaryna. A ty, a jak do zera wygram, to co będzie?
Margaret. Ej! To było z punktu fizycznego niemożliwe.
Jakie nie, e, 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 jakie niemożliwe, panie, panie, to sama natura. O, kancik. Jeszcze mu wystawiłem tą kulę, no. A nie do końca. A to w tobie się też zmienia widok, jak ty, jak ja nacisnę. Ale chwarciarz!
Widzisz? Widzisz?
Farciarz.
Trzeba ruszyć głową.
Nie, nie, kulą.
Też.
Do środka trafisz białą.
Dośrodkowanie i... Dobrze.
Spalony.
Chyba zwalą.
Nie? Żeby nie było. Dawaj tamtą w rogu. Oj, ale ją wybiłem. Nie, stój, suko. <laughs>
To jest właśnie.
Co ci się stało? No dawaj w tą na dole.
A, bo ja teraz
Ja jego zagubiony jak domek ślimaka. I wpadł. Ajajajajaj. <laughs>
jest tak, to jest chory.
No i sam chciałeś. Sam chciałeś, nie marudź.
Chory, chorych ludzi.
O Jezus Maria, Maria. Ja tak długo nie wyciągnę. Teraz ja? Czy ty? Ty. Eee, margaryna. Marna podróba, ale wryja co za cena. Eee, margaryna. Coś... Kurna, miała skręcić trochę bardziej na tą pomarańczową. O, i ruszyć ją do środka. No niestety. Ale ci, jak tego nie trafisz, Marian, to ja ci powiem, że ty to, to cienki jesteś. Jaki fart. Nie ta, tak, bo już tak chciałeś, co nie?
Tak. Trzeba się poznać muzykę tej.
Źle. Tak. E, no bez takich kur... Kurna, dwa trafił, no co za wieśmak. Raz, dwa, trzy, cztery. A jeszcze możesz wygrać, chamie jeden. Szkoda, że nie wpadłem. Dziękuję. Teraz trzeba tylko delikatnie uderzyć. Nie, tak było lepiej.
Ja jeszcze mogę to, jeszcze mogę zrobić sobie.
No są trzy kule, ale jakby...
No, dawaj, dawaj, dawaj.
Nie ma, co ty chciałeś.
Tak jest.
Zostaw tą torbę w spokoju. Dobra, pan.
Olik jesteś.
Co jestem? Zakupoholik? No, tylko na gry mało. Yy, to wiesz, co się stało?
Tak, jeszcze możesz rzucić bilet.
O, to musiałbym chyba z trzy razy, co?
Nie.
Co?
Dwa.
Ale trzy, żebyś wygrał, ty matematyk za dychę.
No ale to ja nie, ja już nie mówię o wygranej.
No dawaj, dawaj. Bijesz kulę. Jak trafił? E, dawaj, dawaj, lecisz, biała! Lecisz, lecisz, lecisz! Jaki farć! Eee, no. <laughs> What the fuck? <laughs> Co? Ej. E, i co my teraz? Halo? No co to się stało? Co to się stało? Dawaj, otwieraj. Dobra, nie jesteś. Nie chuja, nie siema. A, bo mnie się rozłączyło, to nie będzie problemu. Dobra, rozwaliłem go.